Tu Władimirec nie ma szans. Tu Władimirec nie ma szans. Tu musi być 30. Chcesz mieć dużego siurka, jeździ 30. Podobnie jak się jeździ Władimircem, to siurek się kurczy. Nie wiem, ale tak mówią. Bynajmniej. Tu trzeba mieć dużego siurka. Kto jeździ 30, ma dużego siurka. Podobnie od Władimirca się kurczy. Pozdrawiam pana kota.